O, siema widzowie, dzisiaj to będzie mój, moje pierwszy survival na świecie. Ale to jest mój pierwszy survival na świecie. To prawda. Bo ja dzisiaj pierwszy gram survival, ale na modach! Czekaj, czemu ja mam książki? Nie chcę tych książek! Ja chcę zostawić. Em, dobra, czekajcie, czekajcie, bo co? Dobra, mamy to w końcu. W końcu ja mam... Co? Mamy w końcu... Czemu ja mam trujący ziemniak na starcie? I Stevie Lava Chicken. To jest Stevie'ego Lava Kurczaka. Czy z Minecrafta? Dobra. Mamy... O, flaming! Jaki piękny! Dobra, ja najpierw bieram drewno. Potem ja zjem chyba lawowego kurczaka. Czemu? Ciekawe, czy ja zginę z lawowym kurczakiem. Ja jestem ciekawa, czy ja zginę w lawowym. Bo to jest lawowane. Naprawdę. Gram survival pierwszy na modach. Nie przeszkadzamy. Zrobiłam całe drewno, więc spoko. Idziemy do wioski chyba. O, ptak leci. I tutaj może katastrofa. O, to będzie na pewno wioska. To będzie na pewno. To będzie na pewno. Szybko idziemy. Ale czekaj, bo jeszcze kraftuję. Czemu ja mam dziwną ziemię? Wyrzucę to do wody. O, jest lepiej. O nie, źle zrobiłam. Źle, ja zapomniałam, jak się robi. O, w końcu. Teraz zaczynamy od crafting table. O, lepiej jest. Idziemy szybko. Idziemy szybko do wioskala. Wiochala. O nie, o nie, o nie, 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 nie chcę się... Ja chcę łódkę. Ja chcę łódkę. Ja chcę łódkę. Ja chcę łódkę, proszę cię. Ej, co to jest? O fuj, co to jest? A, wąż, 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 wąż. Szybko, szybko, bo wąż idzie. Ja myślę, że jakiś, za, jakiś robal się urodził. Mm, ale to nic. Mam klasyczną wersję. Ja zmieniłam taką wersję klasyczną. No dobra, on pływanie. Dobra. Mamy to. No nie czemu ja się pływam. Przestań się pływać! Ty wodniej. Dobra, dobra. Może... O, koń, jaki cute jest. Wybrałam tryb łatwy.
Ym, dobra. Ym, raz. Co tu wykopać ziemi?
Lewisa.
Kret. No nieładnie. W końcu mam rzeczy drewniane. Niestety nie mogłam znaleźć wioski. Ale idziemy do kam skały jaskini i ulala. O! Spadłam. Co to, co to jest za zwierz?
Jest.
Nie wiem. E, dobra. Kopałam. Ko o nie, jestem głodna. Czekajcie. Lawowy kurczak. A! A! Nie, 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 nie. To stoję, to stoję, to stoję. To jest dziwny kurczak. Matko jedyna się... Piuch, ale blisko. No nie, no trzeba teraz ich truty. Nie dało mi tak tyle jedzenia. O nie. No jestem nabazgrojona. Czekajcie. Dobra. Mam jedną skałę. I tak.
Ale jest faulowany.
Hmm.
I żółta kartka pokazana dla kapitana drużyny Brentfordu.
Próbuję tutaj.
Dokładnie
O, lapisa mam! Ale nie, bo nie mam, nie mam lapisa.
Durka.
Ej, ale szczęście! Co tu się, matko, dzieje? Dobra. Dobra, wystarczy tylko powiedzieć. Dobra, piecyk mam. Piecyk. O, dobrze, piecyk mam. Mamy piecyka. Co? Ej, co tu się dzieje? Ale się pokopało. Co to jest?
Wrzutka w pole karne.
Mam pokopane niezbędne. Dobra, ej, co to jest?
Ale był zaspalony Thomas Partey.
Jak ja to kopnę, to jakiś... To się po chwilę cało wykopuje.
Czy Lewis Potter wylądował?
Ej, co to za fajny mod? Ale lecimy, bo jest głodna. Jestem głodna.
Tak, był na spalonym Thomas Partey.
Szukam ciągle. O, jest, jest gęś, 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 gęś. Zabijemy gęsia, zabijemy. Jest! Dawajmy, dawaj, dawaj, bo głodna jestem. Dobra.
Ale teraz dobre rozegranie Arsenała i strzelił bramkę Mikel Merino.
No, czekamy. Udało mi się spalić. Nawet już nie muszę być głodna.
Ale zobaczmy, może kolejna bramka dla Brentfordu!
No, w końcu. Mogę już wykopać.
Jak on to zrobił?
Ej, o się trudno kopie.
Jak to zrobił David Raya? Najpierw spokojnie,
Co? No nie!
to była niesamowita interwencja.
Już nie mam, już nie mam tego pieca. No nie, wykopałam i zniknęła. No nie, jeszcze raz muszę. Rip. Rip piec. Nazwałam go.
No nie, no czemu ja to wy... No nie, straciłam. Beznadziejnie. Czemu jestem znowu głodna?
Zagranie Martiny!
Przecież ja przed chwilą zjadłam...
Jestem Berlino.
Przed chwilą zjadłam indyka. Przed chwilą. Przed chwilą zjadłam indyka. I co? No bo...
Party
Przed chwilą.
Gabriel Jesus! Gabriel Jesus! Jeden do jednego!
O, dobra, jest! No w końcu to mam.
Mówię, mówię, strzeli Gabriel Jesus, mówię.
Oj, oj, oj. Jest, jest tutaj woda. Nie kibicuję. Ej, dobra, zabijemy go węża.
Dobra, dobra. Proszę.
Dawaj. Bijmy we... Wo... Czemu tylko ząb się pojawił? Ej, co to jest? Czemu tutaj się pojawiło coś?
No ja
A, to jest trader, gdzie się traduje. No nie ładnie. O, shop.
to świetna powtórka, naprawdę.
Shop pracz. Dobra, muszę zjeść tego kaczora. A masz!
Ryba spalonego.
Dawaj. Zmudo. Nie chcę tego craftinga psuć. Co jest grane? Udało mi się przypalać w końcu kaczora.
Gabriel Jesus, no i powiem już jeden do jednego.
No i teraz jestem zdrowa. Zjadłem przypaloną kaczora. No bo ten jakiś villager ze smokiem, no nie. Dobra. Czekajcie. Ja nie zniszczę tego nigdy, bo, bo ona znowu, znowu stracę go, znowu stracę.
No, gramy.
To jest tam jeszcze. Co to jest? Trzeba mieć cztery craftingi. Portalowany crafting table.
Wow!
Nie, zna, nie wiem, co to oznacza.
Super!
O nie, zaraz zombiaki się pojawiają.
Dobra, poczekaj. Wiedziałem, wiedziałem, po prostu tak to jest.
Ale nie martw się.
A ten stream już się zaczyna.
Drewnianym mieczem. Okej, szybko, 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 szybko. On jest silny taki. To, co to jest? Co to jest? No, w końcu teraz mogę, bo już nie zostanie zatruta. A nie, bo można kamienny. A co można? Co nie można? A, myślę, że robię błąd. Dobra, zaczynamy walkę. Zaczynamy walkę. Jest ciemno. A nie, bo robię niechcący siekierę, a powinnam kilof. Dobra, mamy walkę. Ten cały. O, zombie się pojawiła. Oni są dwa. Dawaj, zatrułaś się, haha.
A ja mówiłem jeszcze, że Odegaard strzeli i Nwaneri.
Boże, ale mam silny miecz. Ale mam silny miecz. Jak będzie na czerwono, to będzie chyba sto aż.
Teraz się na
Jestem takim pro, kozacka jestem. Szybko, creepera nawet. Creepera. Jest! Ale prosem jestem, widzicie?
Zagranie Merino.
Chyba, chyba będzie dobrze przeżyć, dobrze przeżyć.
Whistle, ale ja po prostu nie wiem jak pytaj.
Ja coś długo szukam, już trwa już dziewięć minut.
Ale też jaki gol wtedy Dybali był.
Ajajaj. No nie mogę się wspinać w górę.
Asysta Piętko i gole z woleja.
Chcę zobaczyć. Jestem smutna taka.
Nie, nie wpadło.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jo!
Dawaj, no dawaj.
Ale to była w ogóle obrona.
No nie!
Jak on tego nie złapał?
Nie, czekajcie.
No.
Wspinam się. Ciągle się wspinam.
Ale się rzucił.
Jest!
Już teraz kamera poleciała.
Nie! Czemu takie mega trudne? Wspinamy się. Ach, trzeba tak długo. Trzeba, no trzeba. Dobra, mam dobry pomysł.
No daj.
Bruk.
Liga, liga, liga.
Idziemy.
Liga.
Dirt. No w końcu jesteśmy tam. Ale gdzie? No nie, znowu głodna jestem. O nie, nie mam jak jeść. A nie, bo zgniłe mięso mam, o nie. Mnóstwo potworów. Dobra, ale nic, bo mam i tak silną broń. To jest trucizno ziemniakowo.
A następny mecz Arsenalu
A kamienny miecz.
będzie z Tottenhamem.
Dawaj, zjemy to. No niestety i tak się utruję. Muszę się utruć. Zabijemy tego creeperusia.
Już na siebie następny.
Jest! On jeszcze szkielet chce mi strzelić. No nie, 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 o nie, o nie, o nie. Co mam teraz zrobić? Jestem z... mam zły dzień jednak.
Timber.
Jednak mam zły.
Nwaneri. Nwaneri.
Dobra, czekaj. Nie. Mam najgorzej, bo muszę ciągle siedzieć na wodzie.
Calafiori. Gabriel Jesus.
Jak tam będę przeżyć?
A jeszcze jest Merino.
Jak mam... Jak ja zginę?
Calafiori.
W końcu. Ej, co to jest? Co to jest? Co to jest?
Chyba tak, on jest z Kamerunu.
Zniknęła.
A mi się wydaje, że on z Kamerunu jest.
O Boże, ja wiedziałam, co, co to jest. To było. Ej, ej, ona się teleportuje! A nie, już myślałam, że to jest drzewo jeszcze. Krowa, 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 krowa. Mamy krowę! Jestem głodna.
Tu.
Window.
No w końcu mamy. A jeszcze coś mam. O nie. Dobra, piękny dzień mamy. W końcu nie ma mobów. A co to jest w ogóle?
Nagranie.
To ym, surowa no węgorz.
Uwaga. Wrzutka, wybita ta piłka.
Okej. Mamy! Ej, to, ej, tego się nie da jeść!
Ale jeszcze mają kilka.
A nie, bo jeszcze cała.
Bombeo.
Dawaj. Dawaj tego.
Ale rzut rożny.
Dawaj. Hmm. Dawaj, dawaj, dobrze. Steki się robi. Stek się podpala.
Możesz.
Dawaj, żeby się nie ogień zniknął.
Jeszcze tylko telewizor chciałem w górę.
Hmm.
Ten
Miecz.
barman.
Więcej. Dobra, papa. Dobra, o nie, nie tym.
Ja pier... Dobra, już.
Okej.
No już!
Okay. Zaczynamy. Polowanie. Zaczynamy.
Tak to.
Zaczynamy. <gasps> Dobra, mamy tutaj... Tutaj jest domek pillagerów. O kurde, ja słyszałam, że to wioska już.
No chyba.
No niestety to jest domek pillagerów. Ale tutaj, dobra, już niedaleko wioski, bo tu jest domek pillagerów. Ja nawet czasami widziałam wioski z domku pillagerów.
Nie, nie, to jest.
Dawaj, żeby było to. Było, proszę cię.
Dobra, zielona, ty.
To wioska tam była. Ale nie, a nie, bo tam jest las. Nie powinna być wioska. Jaki piękny motyl!
Saliba.
Co ty tu robisz? Nie wiem.
Finger.
Dobra, ale idziemy. Skupimy się.
Partey.
Idziemy.
Saliba.
O Boże! Znalazłem smoka!
Calafiori.
Czy to widzicie? O kurde. O nie. O nie, o nie.
Kogo Korea?
Dobra, jaki fajny ten smoczek. O nie, jestem taka smutna, bo nie wzięłam ani, ani tego.
Kogo Korea?
Niestety tego nie wzięłam. Ej, to jest ten sam?
Kogo Korea?
A czy tym nie byłam?
Korea? Sami za siebie drugą stronę.
Nie, no to jest ten sam. Widzicie to? Um, no dobra, to jest chyba koniec odcinka, ja myślę, bo nie mogę znaleźć żadnej biohali.
Calafiori. Nagranie.
Nie mogę znaleźć żadnej wioski, więc pa!
Nagranie nie przeszło. Merino.